Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Morza szum, ptaków śpiew. <laughs> Dzień dobry kochanemu Państwu. To nie morza szum i ptaków śpiew tam z tyłu. To jest wielkomiejskie Świnoujście. Nie zdecydowałem się pójść na plażę, bo w gwiździ wieje jak jasny pierun. Państwo by niczego nie usłyszeli, tym bardziej, pomimo, <laughs> że mam taki farfocel. To nie jest pacynka, to jest antywiatrowy interesik, który dzięki Państwu patronom oczywiście mam, który wczoraj nie zdał egzaminu. Tak czy inaczej, pamiętają Państwo, jakie mieliśmy kłopoty. Trudny dzień jest dzisiaj, trudny i decydujący, ale dla mnie szczególnie trudny, bo nie ma... No jak to, co zrobić? No jak, gdzie, jak jest? No przecież jest cisza wyborcza. <clears throat> Po cichu, po cichu wielkiemu. Taki dzień głupawy, nie wiadomo czemu. W internecie cichosza, w telewizji cichosza, politykę trzeba wyrzucić do kosza. Pokazuje dupsko, cała prawda goła, można dzisiaj śpiewać tylko o pierdołach. Co zeżarła gwiazda, kto przerwał milczenie, szybkie randki singli i kto pierdnął na scenie. W mediach dzień wyborczy spustoszenie czyni, można dzisiaj gadać tylko o dupie Maryni, a Marynia na to, kurde, bez przesady, mam od takich gadek tylko pypcia i zajady. Niech wyborczej ciszy już nastąpi schyłek, niech się cisza wreszcie skończy, ocalcie mój tyłek. Po cichu, po wielkie, cicho, cichu wielkiemu. Jutro hałas wróci, kurwa, po staremu. To znaczy, to nie chodzi o to, żeby było po staremu, tylko że hałas wróci po staremu. Taka jest tutaj przesłanka. Proszę Państwa, 15 października w niedzielę, czyli dzisiaj, imieniny obchodzą Jadwiga i Teresa oraz Antioch, Bruno, Brunon, Drogosław, Drogosława, Eutymiusz, Filipa, Gościsława, Leonard, Roger, Sewer, Tekla i Teodoryk. Wszystkiego dobrego moim kochanym Państwu solenizantom. Nietypowe święta mamy dzisiaj, ho, ho, mamy Światowy Dzień Mycia Rąk.
No nie wszyscy mają czyste ręce. Zgodzimy się z tym. Światowy Dzień Białej Laski. Aha, okej. No i Międzynarodowy Dzień Kobiet Wiejskich. Hej, dziewczyny! Koła Gospodyń Wiejskich całuję serdecznie. Proszę Państwa, jeszcze cytat dnia, który przysłała Basia Bocian, nazwisko znane redakcji osobiście. Najmocniejszym dowodem na to, że w kosmosie istnieje jakaś wyższa inteligencja, jest fakt, że ona się z nami nie kontaktuje. Profesor Zbigniew Mikołejko tak powiedział bardzo mądrze. A ja wykombinowałem z kolei, będąc nad morzem, taką grę półsłówek dzisiaj. W Bąciku Kasi mamy ją. Fikanie na salach. Czy jakoś tak. Do widzenia Państwu, do zobaczenia do jutra w nowej rzeczywistości.